Witam w drugiej części naszego, naszej drogi po nóż za, nie wiem, nie wiem jeszcze jaki, ale robimy drogę po nóż. sto dziewięćdziesiąt siedem, dzisiaj nabite, oczywiście z kodem z zony, tutaj w tym miejscu dziesięć procent bonusu, darmowe dwa złote dziesięć groszy na start. Możecie za to sobie otworzyć indirect case'a. A potrafi oddać, bo widzieliśmy to na poprzednim odcinku. Niestety teraz Space Cat Bison złoty dwadzieścia dziewięć, tak? Czy ile tam? trzydzieści dziewięć. Eee, no i tak. No i oczywiście, jeśli już doładujecie sobie i odbierzecie też tego indirect case'a z Afriko, to za czterdzieści dziewięćdziesiąt dziewięć dołączacie wtedy do wszystkich konkursów. To jest jakby najdroższy, a dołączając do najdroższego, dołączacie do wszystkich. Także <clears throat> powodzenia Wam życzę. Jeśli się już zdecydujecie na doładowanie z moim kodem, będzie mi po prostu bardzo, ale to bardzo miło. A my sobie jedziemy na bitewki. Zobaczymy jeszcze tutaj to rozkręcimy delikatnie maszynkę. Może chocolate case'ik. Mały chocolate case'ik za jedenaście. Na razie sobie wyczujemy tutaj maszynę losującą. Łasiczka, nie za dobrze. Kolejna łasiczka do A W P Mortisa. Bardzo niedobrze. Kopiujemy bitwę. Skrzynia z potencjałem. cztery sztuki. O! Sean X D po raz kolejny do nas dołącza. Słaby akacz. No. U, dobrze, teraz dało. A myślałem, że to dobrze, a to kurwa dwa czterdzieści osiem za Digla, łasiczka. No niestety bitewka jest e, obszczana. Kolejny Mortis. czterdzieści z dwudziestu i troszeczkę zregresowaliśmy, ale teraz może da się złapać w naszą pułapkę Sean X D. Ajajaj, nie dał się, bo trzy razy z rzędu by chyba nie, nie, dziab-, nie dziabnęło mu wina. Łasiczka, niestety znowu nie za dobrze. Kontr-, Kontrichian. A już wiem, który to jest digielek. Ja go kiedyś miałem z swoimi innymi stickersami. Mortis. Dobrze ratuje tu trochę sytuację, ale potrzebowaliśmy grubszego zwycięstwa niż to, co teraz się tutaj nam pojawia. <clears throat> Ujujuj. A, Polimag. Meczka prawie nic nie warta. I teraz widzimy ją też u nas. Niedobrze. Nie.
Przeklęta jest ta skrzynia. Prawda, wygraliśmy, ale jeszcze musimy zrobić odkutkę. Szaret na pięćdziesiąt. Nie będziemy chyba sobie tym psuli. Wejdźmy. Przyryzykujmy jedenaście ziko na czterech. Może nam odda. <clears throat> Najważniejszy będzie medium case. Dobrze, na razie wsysamy, ale nasza naklejka niestety jest nic nie warta i jest sraka, łasiczka po raz kolejny. Ajajaj. Psujmy wartość punkcików. Otwórzmy babeczkę. Nam to nie, nie sprofitowało nas mocno. Trzeba na przełamanie. Na przełamanie. Surprise Party Box. Dwie sztuki Underdog. O, jest Sean X D. Kurwa. dwieście jeden tutaj za case'a. No, średnio, średnio. I obrzyn, kurwa, L G B T. Sean X D, kurwa, nas cały czas pokonuje. Live Gamma, dobrze, tak? Tak cię zgłaszam na Steamie zaraz, więc nie mam żadnych skinów. To nam dobrze profitowało. Dobrze nam profitował Indirect Case. Dużo porażek z rzędu, więc polećmy dwadzieścia sztuk. Rolex nam dołączy. Już teraz lecimy po prostu na dobre dropy i powinno oddać. Pierwsza profit podwójny. Niestety Uzi, najgorszy, chyba jeden z najgorszych dropów. Łyżkie, pasa, w nocy ratata. Jesteś normal, Andy profesjonal. Kurwa, coś nie daje. Coś nie daje. Chyba jesteśmy zablokowani.
Moonrise Glock. Oceanic za cztery dwadzieścia. No. Dobrze, Bunsen Bowser, ale niestety... A nie, to Flame Test. Kurwa, to nie Glock. Już niestety mam zwidy. <clears throat> Jaj, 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 jaj. To jest niedobrze, że nam taka bitwa nie siadła. Będzie trzeba chyba pójść. Teraz sam już nie wiem. Junkyard niestety po jednym na dwóch. Ogólnie tu się dobrze profituje. Trzeba zaryzykować. Dużo przegraliśmy teraz z rzędu. Hmm. Fever case nie. A W P case. Slime. Dobra, Steampunk. pięć sztuk Steampunk. A wszystko albo nic. Kurwa, no każdej bitwy nie, prze, przegrać nie możemy. No ale kurwa, już widzę, że przegramy. Phantom Dis, Dis, Disruptor. Na starcie. Kurwa. Kurwa, jakiś auk z chuja. No nie, a jeszcze mamy, jeszcze mamy dziewiąteczkę. To już kurwa me, mega agresję poje, pojedziemy tu. Cyk, dwie takie. Patrz, idealnie. <laughs> Wracamy do gry, kurwa. Bunsen Bowser. I już wiem, że kurwa leżymy. <clears throat> Niestety. Niestety, kochani, nie udało się. Polegliśmy, ale wrócimy silniejsi. Wrócimy, kurwa, silniejsi. Ech, pamiętajcie, kod ZONY. dziesięć procent do doładowania, dwa dziesięć na start dla nowych użytkowników. Możecie za to otworzyć sobie indirect case'a. Właśnie tego ja go już na razie nie otworzę. I pozdrawiam was bardzo serdecznie oczywiście. Pamiętajcie, że rozdawanie prezentów wciąż trwa. Giveawaye są aktywne i możecie dołączyć doładowanie z kodem ZONY. Dziękuję wam za ślicznie za uwagę. Widzimy się w kolejnym odcinku.
Zaprezentuję Wam stronę, gdzie możecie wymienić skiny na lepsze. Logujecie się normalnie za pomocą Steam. Stronka jest legitna, podpisuje się pod tym własnym imieniem i nazwiskiem. Pamiętajcie, z kodem ZONY trzydzieści pięć procent bonusu. Tanie skiny tutaj opłaca się zamieniać. Płyniemy do brzegu. Piracka wymiana, kod ZONY trzydzieści pięć procent.